Pyszne brownie bez dodatku cukru, bez mąki, dwieście trzydzieści kalorii, jedenaście gramów białka. Zaobserwuj po więcej zdrowych i tanich przepisów i lecimy. Brownie bez dodatku mąki, bez dodatku cukru, więc startujemy. Do miski wrzucamy banany, banany rozgniatamy. Do bananów dajemy całe jajka. Następnie wrzucamy posiekane jabłko, dodajemy kakao, odrobinę proszku do pieczenia. Wszystko dobrze mieszamy, przekładamy do miseczek. U mnie jest sześć takich miseczek. Dajemy tak gdzieś około pół miseczki. Na górę daję taką masę krówkową bez dodatku cukru od K F D do każdej miseczki i następnie na górę uzupełniamy tak, żeby każda miseczka była do pełna. U mnie akurat tak się udało, że tyle mi wyszło, że sześć miseczek wyszło praktycznie idealnie na styk. I to wszystko piekłem sobie tak około trzydziestu do trzydziestu pięciu minut, aż będzie tak fajnie podpieczone od góry. Tak się to prezentowało przed pieczeniem. Tutaj się tak prezentuje już po upieczeniu, a smakuje naprawdę rewelacyjnie. I na samym końcu tu będziecie mieli makro całego, całych sześciu miseczek.